Oni, wiesz, oni niby będą chcieli skakać na spadochronie, nie? I jeśli ja powiem, wiesz, akcja, no wiesz, oni tam będą mieli zasłonięte oczy, obrócimy ich tam, nie wiem, 40 razy, wejdą na to, ja kucnę przy nich, oni położą mi ręce na głowie i będziemy mówić, o, wyżej, i wszyscy, wiesz, mówią, o, wyżej, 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 ja się schylam, wy podnosicie ich na 5 cm.
Albo wyżej.
Nie? A ja się schylam, wyżej, kurwa, wyżej, wyżej, o, spadnie, spadnie, wyżej, wyżej. I odsuwam się i mówimy skacz, skacz, skacz. I gość jest 5 cm i... O. I tak my uniesiemy cię na wysokość 5000 km, założymy ci spadochron na plecy i cię zrzucimy na dół. Obrócimy cię teraz 40 razy. Masz jakąś kontuzję fizyczną, masz słabą serce czy coś?
Wypiłeś za dużo wczoraj jakiś kac.
Teraz słuchaj.
Tak właśnie idzie to wino twoje.
Jak powiem ci, pozycja, pozycja, Skulisz się, jak spadochroniarz, skulisz się, skulisz się, no też, pozycja, a jak mówię skacz, to skaczesz.
No. No.
Skaczesz na nogi, nie na głowę, nie na bark, żebyś się nie zabił. Mówię, pozycja, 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 skaczesz, skaczesz, okej? I teraz tak, lecimy na spadochron. Teraz tak, staniesz tutaj, staniesz, uwaga, staniesz. I dla bezpieczeństwa twojego położysz mi na głowie ręce, okej?
No, no.
I za chwilę będziemy cię unosić, dobra?
No.
Jesteś gotowy?
No.
Dobra, to unosimy, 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 unosimy go. Wyżej, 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 O kurwa, czekajcie, wyżej, a, da, da, da.
O kurwa!
Okej, pozycja, pozycja, Tomek, pozycja, skacz, skacz! Ała! Dobra.
Ale myślałem, że jestem u góry.
Następna.
O co w tym chodzi?
Za chwilę cię uniesiemy w powietrze, wysoko, w samolot.
O nie!
I ty przychodzisz skok na spadochronie. Jak ci powiem pozycja, skulisz się w nogach, wiesz, ręce jak spadochroniarz, skulisz się w nogach, skulisz się, tak wiesz, tak?
No ale jak?
Jak mówię skaczesz, to skaczesz na nogi, nie? Nie tak wiesz, po prostu nie wygłupiaj się, skacz na nogi, bo to można krzywdę sobie zrobić. Jak mówię pozycja, to robisz pozycję, jak mówię skacz, to skaczesz.
Ale czekaj, pozycja w sensie co?
Stój, stój.
Bo ja nie czaję.
Pozycja.
Jak powie pozycja,
A jak do ściany robisz te...
Kucasz, rączki zaciskasz i ciach, i lecimy, tak.
Pośladki do tyłu, nogi. Tak,
Czyli pozycja, czekaj, pozycja to jest tak,
Tak. I skaczesz. No tak, żeby ci było wygodnie
dokładnie.
A potem mam lądować na nogach.
Dokładnie.
Ale nie
Obracaj się.
Najpierw cię. Dokładnie, obracamy cię.
Czekaj, od razu po pozycji mam.
Ciśnienie.
Zaraz on ci będzie wszystko mówił.
Wszystko ci powiem, obracamy się, obracamy się.
Nic się nie
Wiesz.
Piłaś dużo wczoraj? Nie.
Widać, że piła.
Dobrze.
Piłam jedno piwo.
Dobra, dobra.
Już?
Idziesz, okej.
Jezu, czekaj.
Musisz wejść tyłem, musisz wejść tyłem. Tyłem, tak, tak.
Do
No, do tyłu. Bardziej, bardziej.
Ale złapiecie mnie, błagam, złapcie mnie, proszę.
Dla twojego bezpieczeństwa, ja położysz ręce na mojej głowie, dla twojego bezpieczeństwa, tutaj jestem. I unosimy cię powoli, wysoko, wysoko. Ty jesteś wysportowana, to wyżej, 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 podniesiemy.
Wyżej, wyżej!
Da radę, da radę, dobra!
Wyżej, wyżej!
Będą jaja! Pozycja, pozycja, pozycja! Skacz, skacz!
To miał być to.
Nie na głowę!
Nie było.
Wyżej, wyżej, ją wyżej!
Leciutko wleci.
Ją wyżej, wysoko, wysoko.
Jak powiem pozycja, skulasz się lekko. Jak mówię skacz, pozycja, pozycja, próba, pozycja, ciach. Jak mówię skacz, skaczesz, skaczesz. Musisz się wybić, żebyś nie tam, wiesz, nie przytulała się. Musisz się wybić. I teraz obrócimy cię 40 razy. Zaraz cię załadujemy na samolot.
Chorobę morską.
Twoi koledzy uniosą cię na wysokość 4000 km i wyskoczysz z spadochronem na piasek. Dobra, dobra. I teraz tak, idziemy, idziemy. Obracam się. Wejdziesz na samolot. Tyłem, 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 tyłem. Ciach, ciach. Bardziej na środek. Tak, dobra. Tak, obróć się.
Ja chyba mam jeszcze
Połóż ręce na moją głowę, żeby było bezpiecznie, bo będziesz się kręcić. I teraz lekko cię unosimy, unosimy, unosimy. Wyżej, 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 wyżej,
wyżej, wyżej, wyżej, wyżej!
Pozycja, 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 pozycja!
Ale jaka to jest niespodzianka!
Ej, to się czuje lepiej.
Dobra, musisz się wybić, słuchajcie się wybij i skoczysz na nogi, na nogi.
Teraz więcej razy obrócić, było za mało.
Dobra, teraz.
20 razy.
Nie, bo wleci samolot.
Nie,
Nie, za mało było razy, Paulina nie czuła.
A ona...
Ona gra hokeja, także...
Ja myślę, że starczy tego obracania.
Jeszcze trzy.
Raz.
Ona jest trzeźwa jeszcze.
Dobra, dobra, już.
Ona jest trzeźwa
Dobra, dobra. Teraz tyłem, tyłem. Wchodzimy na samolot, wchodzimy na samolot. I do twojego bezpieczeństwa połóż ręce na mojej głowie.
Jak w ski jumpie, jak Adam Małysz.
Dobra. I unosimy cię, unosimy cię, unosimy cię, unosimy cię.
Wysoko ją, wysoko!
Wysoko!
Wyżej!
O, jeszcze wyżej!
Wyżej! Wyżej!
Wyżej, Pozycja, pozycja!
Wyżej!
Skacz, skacz!
Kurwa, czemu ja jestem
To już ostatnia.
Ostatnia, ostatnia. Pamiętaj, jak powiem pozycja, co robisz? Pozycja? Okej, jak mówię skok do przodu. Teraz cię obrócimy tak z 40 razy. Wiesz, ciśnienie wzrasta, lecimy w górę.
Już nie mogę. Jeszcze chwila, jeszcze chwila.
6, 7.
30.
Dobra, teraz tyłem. Wejdziesz na samolot. Uwaga, tyłem, tyłem. Tyłem, chodź. Tu jest deseczka, dobra. Bardziej tutaj. Tutaj, okej. Połóż raz ręce na głowie. I będziemy cię unosić, unosić.
Wysoko.
Wyżej, wyżej,
Wyżej, wyżej, wyżej, wyżej! Dawaj do góry!
Wyżej! Pozycja, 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 pozycja! Skacz, skacz, skacz!
Wcale nie było fajnie.
Nie, ale Kasia to jest rekord świata po prostu.
Kasia,
Ale ty, Kołek, też byłeś dobry.
Tak?
Kołek i Kasia wygrali, no.
Pozycja, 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 pozycja!